Witam Państwa ponownie. Jak tam u Was z pogodą? Może za oknem całkiem nieźle, ale w życiu wszelką radość przesłoniły ciężkie gradowe chmury albo przetaczają się przez nie gwałtowne nawałnice. Za chwilę poznamy kobietę, na którą smutek i rozczarowania spadały jak potężna ulewa. W ciągu zaledwie kilku lat jej świat zupełnie się zawalił. Ale kiedy wyrwała się spod deszczu, cała stała się słonecznym blaskiem. A to dlatego, że jej serce, umysł i życie zostały wyzwolone. Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Pacific Garden Mission została otwarta w 1877 roku w dzielnicy tanich hotelików, tawern, spelunek i lombardów, dzielnicy zapomnianych mężczyzn i kobiet. Również dzisiaj, ponad 130 lat później, światło płynące ze starej latarni, jak nazywana jest nasza misja, dociera do zdesperowanych mężczyzn i kobiet żyjących w mroku i rozpaczy na ulicach Chicago. Zapewniamy im bezpieczny nocleg, czystą odzież i pożywne posiłki, a także pomoc medyczną i dentystyczną oraz różnego rodzaju poradnictwo. A wszystko to całkiem za darmo. Tak naprawdę jednak bezdomni najbardziej potrzebują czegoś innego, czegoś, co mogłoby ukoić ich skołatane i pełne niepokoju serca. Dlatego duszpasterze i doradcy duchowi zachęcają ich do przyjęcia wspaniałego daru, który może na zawsze zmienić ich życie, o czym opowiada również nasza dzisiejsza historia. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2834 z cyklu Wyzwolony. Prawdziwa historia Violetty Durackiej już teraz w Wyzwolonym.
Dlaczego? To pytanie, które zadawałam sobie całe życie. Kiedy pierwszy raz opowiedziałam moją historię w tym programie, miałam 21 lat i byłam szczęśliwa jak słonecznik. Tylko że gdybyście mogli poznać mnie bliżej, zastanawialibyście się dlaczego albo jak mogę być tak szczęśliwa. A oni to potwierdzą. Moja rodzina przybyła do Stanów z Czechosłowacji. Wszyscy, mama, papa, Eddie, Danny, Mildred Rose, Irene, Marta i ja, Violet, bardzo się kochaliśmy. Wydawało się, że w całym Chicago w roku 1940 nie ma bardziej kochającej się rodziny. Choć oczywiście, jak to między rodzeństwem, zdarzały się drobne kłótnie, najczęściej o ubrania, zabawki i tym podobne. Zawsze byłam trochę przerażona, kiedy moja siostra Marta, starsza ode mnie o 5 lat, robiła awantury z powodu obowiązków domowych. Tym bardziej, że była wtedy moim idolem.
Nie obchodzi mnie, co mówią Rose, Irene czy Mildred. Ja zmywałam w czwartek, więc nie mam zamiaru robić tego dzisiaj.
One idą na nabożeństwo do Pacific Garden Mission, Marta. Ty zostajesz w domu, więc możesz mi pomóc.
No właśnie, ja już wiem, dlaczego one tak często chodzą do kościoła. Żeby nie musiały zmywać.
Dlatego chodzą do kościoła, mamo?
Jasne.
Ależ skąd? One oddały swoje życie Bogu. Są chrześcijankami i chodzą tam, by wielbić Jezusa, ponieważ Go kochają.
A ja uważam, że biegają do kościoła, żeby wymigać się od pracy w domu.
Marta, kiedy Pan Jezus żył na ziemi, miał troje dobrych przyjaciół. Dwie siostry, Marię i Martę. Tak, też nazywała się Marta. I ich brata Łazarza. I podobnie jak ty, pewnego dnia Marta poskarżyła się Jezusowi na obowiązki domowe. Powiedziała, nie obchodzi cię Jezu, że moja siostra Maria zostawiła wszystko na mojej głowie? Powiedz jej, żeby mi pomogła.
I co on na to?
Jezus powiedział, Marto, Marto, troszczysz się i kłopoczesz o wiele rzeczy, niewiele zaś potrzeba, bo tylko jednego. Maria to właśnie wybrała i nie będzie jej to odebrane.
Nie łapię.
Maria siedziała u stóp Jezusa, oddając mu cześć, jak twoje siostry dzisiaj.
No jasne, ciągle to samo. Myślę, że jak ja bym...
Marta, masz już prawie 14 lat. Też powinnaś powierzyć Bogu swoje życie.
Och, mamo, przestań w końcu mnie popędzać. Co ty myślisz, że ja jestem jakąś poganką?
Teraz rozumiem, że dla Marty to był bardzo niewygodny temat. A ponieważ była dla mnie wzorem, ja też byłam zła. Dlatego to, co pewnego wieczoru powiedziała mamie, bardzo nas obie zaskoczyło.
Kto dzisiaj sprząta? Marta, twoja kolej?
Nie, mamo. Ja zmywałam wczoraj, a dzisiaj chciałabym iść do misji.
Och, Marta, tak się cieszę.
Marty, gdzie idziesz?
Na nabożeństwo do Pacific Garden Mission. Wiesz, do tej misji, w której pomaga papa.
Mamo, jak Marty idzie, to ja też chcę iść.
Biblia mówi, teraz jest właściwy czas, teraz jest dzień zbawienia. Nie odkładaj tego, przyjdź do Jezusa właśnie teraz. Czy Bóg przemówił dzisiaj do ciebie? Jeśli tak, przejdź do pokoju obok, pomodlimy się razem. Potrzebujesz Jezusa, znajdź Go dzisiaj.
Fi, kochana, poczekasz tu na mnie? Nie odchodź.
Gdzie idziesz, Marty?
Do pokoju obok. A ty tu poczekaj, zaraz wracam.
Pastor Smith pomodli się teraz z wami, a w czasie, kiedy on będzie się modlił, nadal możesz przyjść, tak jak moja mała Marta.
Wiedziałam, że stało się coś wielkiego. Czułam to. Kiedy jej nie było, cały czas powtarzałam sobie, coś ważnego dzieje się z Martą. Coś bardzo ważnego się dzieje. Zanim wróciła, nabożeństwo się skończyło, a ja nie mogłam się doczekać, żeby ją o to zapytać. Marty, co się stało? Gdzie byłaś?
Słuchałam tego, co mówił papa. Wiesz, jak jest napisane w Biblii. Zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie Panu naszym.
Słyszałam to.
Powiedział jeszcze, uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony.
To też słyszałam.
A na koniec, oto teraz jest właściwy czas. Oto teraz jest dzień zbawienia, pamiętasz?
Mhm.
To było, jakby Bóg mówił wprost do mnie. Marty, teraz jest twój czas. Teraz jest twój dzień zbawienia. Kochana, po prostu oddałam swoje życie Chrystusowi na zawsze. Jestem teraz w środku nową, promienną osobą. Czy to widać?
To było widać. I stopniowo z upływem miesięcy narastało we mnie pragnienie, by stać się tak promienną i odnowioną w środku jak Marta. Byłam jedyną w całej naszej rodzinie, która jeszcze nie powierzyła swojego życia Jezusowi. Jakiś czas później, kiedy tata wybierał się do misji, by poprowadzić tam kolejne wieczorne spotkanie, poszłam za nim. Podczas nabożeństwa nikt nie zwracał na mnie uwagi, a w moim sercu pojawiła się tęsknota za wiecznością. Ktoś modlił się z trzema dorosłymi osobami, które właśnie przyjmowały zbawienie. Podeszłam wprost do nich. Jezus od dawna na mnie czekał. Wiem, że nie zawsze w chwili, kiedy przyjmuje się Chrystusa, pojawiają się jakieś niezwykłe uczucia, ale ja ciągle pamiętam to przepływające przeze mnie ciepłe mrowienie. Jakby stało się obok rozpalonego pieca, kiedy tobie jest zimno. To, co pojawiło się później, to było po prostu szczęście. Tej wiosny ukończyłam szkołę podstawową, a w lipcu świętowałam moje 13. urodziny. To były moje najwspanialsze wakacje. Życie było wypełnione po brzegi. Było cudownie tego lata. Tak cudownie, że zupełnie nie zwróciłam uwagi na lekki ból głowy i pleców, jaki pojawił się w pewien sierpniowy wieczór. Po prostu się położyłam. Rano śmiertelnie przerażona zawołałam mamę. Mamo! Mamo! Chodź tu szybko, mamo!
Już idę, Violet. Co się stało, kochanie?
Mamo! Ja nie mogę poruszyć nogami.
Co powiedział lekarz?
Violet ma chorobę Heinego Medina. To straszna choroba. Muszę ją podłączyć do sztucznych płuc, bo nie będzie w stanie sama oddychać. Będzie przerażona.
Nie trać wiary, papa. Uchwyć się jej. Bóg będzie z naszą Violet w tych żelaznych płucach. Będzie ją mocno trzymał w swoich ramionach.
Z mojego szpitalnego łóżka słyszałam, jak rozmawiali. Słowa mamy o tym, że Bóg będzie mnie mocno trzymał w swoich ramionach, odtąd stale mi towarzyszyły.
Wi, kochanie, Marty i mama przyjechałyśmy cię odwiedzić. Widzisz nas? Słyszysz mnie? Możesz mówić?
Cześć Marty, cześć mamo. Widzę was obie, dali mi lusterko, żebym mogła widzieć. I mogę mówić między oddechami. Ale chodźcie trochę bliżej. Ta maszyna strasznie hałasuje, nie wszystko słyszę.
Wi, a do czego jest ta maszyna?
Ona za mnie oddycha, bo nie mogę oddychać sama. Więc tłacza powietrze do moich płuc, a potem je wyciąga. Mogłam mówić tylko wtedy, kiedy maszyna wyprowadzała powietrze z moich płuc, więc rozmowa nie była łatwa. Ale nie miałam problemu, by rozmawiać z Bogiem, choć może była to nie tyle rozmowa, co targowanie się. Poczyniłam Bogu tyle żarliwych obietnic. Pamiętam, jak mówiłam: Drogi Boże, jeśli wyciągniesz mnie z tego, pójdę gdziekolwiek zechcesz. Mogę nawet pojechać jako misjonarka do Indii. Tak zrobię, zostanę misjonarką i pojadę do Indii. Dla ciebie, jeśli tylko z tego mnie wyciągniesz.
Violet, mam dobrą wiadomość. Wyciągną cię z tej maszyny.
Naprawdę?
Byłaś w niej 5 tygodni. Dzięki temu, że wykryli chorobę dość wcześnie, udało się ją zahamować. No, tak mówi lekarz. Niedługo będziesz mogła sama oddychać, a może nawet używać rąk i nóg.
To znaczy, że Bóg przygotowuje mnie do wyjazdu. Obiecałam mu, że pojadę do Indii jako misjonarka. Modliłam się o to.
Ale nie ciesz się tak bardzo za wcześnie. Lekarz powiedział, że jeszcze długo zostaniesz w szpitalu. Może nawet rok.
I rzeczywiście tak było. Po 5 tygodniach w sztucznych płucach jeszcze przez rok zostałam w szpitalu. Dzięki intensywnej rehabilitacji po pewnym czasie mogłam poruszać rękami i górną częścią ciała, więc radziłam sobie w wózku. Ale nadal musiałam ćwiczyć palce, a nogi były całkiem bezużyteczne. Moja mama była wspaniała. Podczas tych długich tygodni, kiedy znów uczyła mnie, jak trzymać w dłoniach różne przedmioty, stałyśmy się prawie jedną osobą.
Masz tu grzebień, chwyć go i spróbuj się uczesać.
O, mamo, nie potrafię równocześnie trzymać czegoś w palcach i poruszać ręką. O, widzisz? Kiedy podnoszę rękę, puszczam grzebień. Palce i ręka nie chcą pracować razem.
Zaraz ci go podam. Masz. Coś ci powiem.
Co?
Coś specjalnie dla ciebie, żebyś zapamiętała na całe życie. Biblia mówi, wszystkie rzeczy służą ku dobremu tym, którzy Boga kochają. A to znaczy, że twoje ręce i palce też będą pracowały razem.
Mamo, czy ja będę na tyle silna, żebym mogła pojechać do Indii?
Posłuchaj, Violet, wszystko współdziała ku dobremu tym, którzy Boga kochają. Ale jest jeszcze dalej. Tym, którzy są powołani zgodnie z Jego planem.
I co z tego?
No to, że może wyjazd do Indii jako misjonarka był planem małej Violet, a nie Bożym. Musisz się w tym zdać na Jego wolę, kochanie. Musisz w pełni zaufać Bogu, tak jak ufasz temu łóżku, że utrzyma twoje ciało. Zrobisz to, Violet? Złożysz całe swoje życie w ręce Boga?
I Indie też?
Indie też. Jeśli to jest zgodne z Bożym planem, na pewno tam pojedziesz.
Dobrze, mamo. Zrobię to. I będę ćwiczyła czesanie włosów, co?
Mądra dziewczyna.
Kilka miesięcy później wyszłam do domu, ale przez kolejne 2 długie, mozolne lata 3 razy w tygodniu przychodziłam do szpitala na fizykoterapię. A w międzyczasie poświęcałam mnóstwo długich, niekończących się godzin na ćwiczenia albo po prostu siedziałam na wózku. Pewnego dnia zamiast mamy rano przyszedł mnie ubrać papa.
Cześć, moja mała Violet.
Gdzie jest mama?
Chciała, żebym to ja przyszedł dzisiaj do ciebie.
Dlaczego ona nie mogła przyjść?
A z papą? To co, jest coś nie tak?
<laughs> Nie, nic, papa, ale wiem, że coś się musiało stać, bo inaczej mama by tutaj była.
Twoja mama pojechała do szpitala. Ona jest chora, a jej noga spuchła i nie może chodzić.
Mama chorowała na cukrzycę, która zaatakowała jej nogę. Sytuacja coraz bardziej się pogarszała i kiedy po kilku tygodniach wypisano ją ze szpitala, wjechała do mojego pokoju na wózku. Miałam 17 lat. Od tej pory większość czasu spędzałyśmy razem, skazane na tego samego rodzaju odosobnienie. Jak łatwo sobie wyobrazić, nasza dotychczasowa bliskość okazała się niczym w porównaniu z tą, jaka zaistniała między nami teraz. Zaczęłyśmy marzyć o powołaniu chrześcijańskiego stowarzyszenia wspierającego niepełnosprawnych. I codziennie, modląc się i czytając Biblię, prosiłyśmy Boga, by doprowadził do jego powstania. Mamie coraz bardziej się pogarszało, a pewnego wieczoru, kiedy czekałam na nią, by razem się pomodlić, dostała ataku serca. Kiedy papa zaniósł mamę do łóżka, pojechałam do jej pokoju i wzięłam jej rękę w moje obie dłonie, których nauczyła mnie znowu używać. Bardzo cierpiała, ale chciała, żebyśmy jak zwykle razem się pomodliły.
Violet, dzisiaj ty się pomódl.
Drogi Boże, bez Ciebie nie zniosłabym tego, jak mama cierpi. Ale Biblia mówi, że kiedy jesteśmy słabi, właśnie wtedy jesteśmy mocni w Tobie. Chcę Ci złożyć obietnicę. Jeśli mama może zostać uwolniona od tego cierpienia jedynie w ten sposób, że zabierzesz ją do siebie, to ją zabierz. Zrób to, jeżeli taka jest Twoja wola. Ja sobie poradzę, bo mam Ciebie.
Violet, kochanie, wiesz, co mówisz?
Tak, mamo. Przeraża mnie to, ale mówię to z całym przekonaniem. Czuję jakąś ulgę. Mniej więcej tydzień później lekarz powiedział, że mamie trzeba będzie amputować prawą nogę. Tego ranka, kiedy mama pojechała do szpitala, wszyscy byliśmy jak oszołomieni. Mama zniosła operację znakomicie. Kiedy następnego dnia papa zabrał mnie do niej do szpitala, uśmiechała się jak za starych dobrych czasów. Ale kiedy zapytałam ją, jak się czuje, jej odpowiedzi wydawały się mieć podwójne znaczenie. Mamo, kiedy wrócisz do domu?
Już niedługo, kochanie. Już niedługo. Mama wkrótce wróci do domu.
Może powinnam już sobie iść? Wyglądasz na zmęczoną.
Nie, proszę, posiedź przy mnie jeszcze.
Obiecałam papie, że nie będę zbyt długo.
Dobrze. Pocałuj mamę na do widzenia.
To było nasze ostatnie pożegnanie. Tego wieczoru mama odeszła do Jezusa. Musiała go widzieć, jak wychodzi jej naprzeciw, bo umarła nie dość, że spokojnie, ale z szerokim, szczęśliwym uśmiechem na twarzy.
Halo? Nie. To jej siostra, Mildred. Chwileczkę. Masz, Wi, to do ciebie.
Halo? Tak? Tak? Och, tak, to byłoby wspaniale! Jutro o każdej porze. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Kto dzwonił?
Odpowiedź na nasze modlitwy mamy i moje.
To znaczy?
Jakiś człowiek z nowo powstałej organizacji Chrześcijańskiego Stowarzyszenia na Rzecz Niepełnosprawnych. Och, Mildred, oni mają dla mnie pracę. Mama zmarła 5 października 1948 roku, a ja jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia nie wiedziałam, w co ręce włożyć. Tyle miałam tekstów do przepisania na maszynie, a nawet przemówień do niepełnosprawnych w ramach stowarzyszenia. Po raz pierwszy, odkąd skończyłam 14 lat, czułam się potrzebna i użyteczna. W ciągu kolejnych lat wielokrotnie wracałam do szpitala na leczenie i operacje, ale tylko jeden z tych pobytów był na tyle ważny, żeby o nim opowiedzieć. Miał on miejsce wtedy, kiedy moje życie zaczęło być naprawdę normalne. Siedziałam sobie w jakimś cichym szpitalnym kącie, patrząc przez okno na cudowny kwietniowy poranek, kiedy on stanął za mną i powiedział:
Ale mamy piękną wiosnę.
O, cześć, prawda? Jest naprawdę cudownie.
Za oknem jest prawie tyle samo słońca, co tutaj.
A co chcesz przez to powiedzieć?
Widziałem cię, jak śmigałaś po korytarzu na tym swoim wózku.
<laughs> Widziałeś?
I tak patrząc na ciebie myślałem o blasku słońca. Czy to w porządku?
No, nie wiem.
Jak masz na imię?
Violet.
Ja jestem Bart. Jesteś zaręczona?
<laughs> No nie, chwilowo nie.
To dobrze. Kiedy człowiek leży w szpitalu, ma mnóstwo czasu, żeby myśleć. Więc myślałem, myślałem i w końcu doszedłem do wniosku, że chyba się w tobie zakochałem.
Był wysoki, miał kręcone włosy i cudowny uśmiech. Może zabrzmi to dziwnie, ale naprawdę czułam, że się we mnie zakochał. I chociaż nie powiedziałam mu zbyt wiele, też się w nim zakochałam. Ale oczywiście musiałam dowiedzieć się, co on myśli o Bogu, ponieważ Jezus Chrystus był wtedy w centrum mojego życia.
Chyba nie bardzo wiem, o czym mówisz, Vi. Moi rodzice zresztą też niekiedy im o tym opowiedziałem.
Czy oni wierzą w Boga?
No, w pewnym sensie. No, ale na pewno nie tak jak ty, słoneczko. Chyba inaczej to rozumieją.
Ale tego nie da się inaczej rozumieć. List do Rzymian, rozdział 3, wiersz 23 mówi: gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Według Biblii wszyscy jesteśmy grzesznikami.
Nie mogę sobie wyobrazić ciebie jako grzesznika.
Kiedy zgrzeszyliśmy wszyscy, każdy z nas, a w 6 rozdziale tego listu, w wierszu 23 czytamy, że zapłatą za grzech jest śmierć.
I gdzie w tym jest jakaś nadzieja?
Nadzieją jest Jezus. Kolejne wiersze mówią, ale darem łaski Bożej jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie Panu naszym. I dalej, Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Zaś z Ewangelii Jana, rozdział 1, wiersz 12, dowiadujemy się, w jaki sposób możemy stać się Jego dziećmi. Tym zaś, którzy Go przyjęli, tym dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. Chciałabym, żebyś przyjął Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela.
Hej, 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 ale nie moglibyśmy porozmawiać trochę o nas, zamiast ciągle tylko o Bogu? <laughs> Nie chmurz się, słoneczko. Nigdy nie powinnaś przestawać się uśmiechać. Przepraszam, Vi. Wiem, że pewnie masz rację. Musiałbym być absolutnie tępy, żeby nie zauważyć, że to coś, co jest poza tobą, czyni cię taką promienną i radosną. Mimo że jesteś na wózku, że niedawno umarła ci mama i w ogóle ja... Ach, szkoda gadać, Vi.
O co chodzi, Bat?
Jutro rano mam operację.
O, Bat!
Chciałem, żebyśmy pogodnie spędzili ten wieczór. Żeby nie było smutno ani tak poważnie. Ale boję się, Vi. Strasznie się boję. Pomodlisz się ze mną?
Och, Bat!